Ej, wystraszyłam się, kolego.
Mnie się wystraszyłaś?
Nie, nie, nie ciebie. Nie ciebie, nie ciebie.
<laughs> Przepraszam dziewczyny, ale witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Zostawcie łapeczkę, komentarz i lecimy z tym kontencikiem. Za powiem wam, że <laughs> pierwsza reakcja Mistrzostwo Świata.
E, to jest, ja wiem, poczekaj, ja grałam we flagi na TikToku, ja to miałam, poczekaj.
To jest na G?
Nie na G, na U.
Urugwaj.
No gdzie Urugwaj, no?
Nie, Urugwaj jest inny, czekaj. Czemu od najtrudniejszego zaczynamy?
No dobra, możemy od y, łatwiejszego troszeczkę, o.
Austria.
E, Watykan.
Dobra, no i wracamy do trzeciej.
Pierwsza literka.
U, afrykańskie państwo.
Uganda.
Dobrze!
Serio?
Kurde! <laughs> Brawo, brawo, brawo.
To bym wiedziała, gdyby to było w Fifie, ale tam nie ma tego w Fifie. Pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy oglądają formułę i są za Ferrari.
Na razie.
Dzięki.
Ej, zrobisz mi loda!
<laughs> Jak ocenisz moje zdjęcie? Dawajcie, gramy we flagi.
Francja.
Francja.
To?
Y tak, tak, Rumunia.
Rumunia?
Nie.
Finlandia?
Co ty
Nie Finlandia. No Finlandia no troszeczkę ma białego, niebieskiego.
Na jaką literkę to było?
Na L.
E, Legia. Legia Warszawa.
Legia to...
Jest to na L, jest to państwo europejskie.
Y Luksemburg?
Lwów.
Nie Luksemburg.
Estonia.
Jest Łotwa i...
A Litwa, kurwa!
A,
Teraz lecimy z czymś cięższym.
Y Watykan.
O kurde, mocny. A to?
Kambodża? K F C.
Y
Nie K F C. Jest to afrykańskie państwo zaczynające się na literkę U.
Urugwaj.
O, Urugwaj! To przejdziemy dalej.
Austria.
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 Dobra, jeszcze to, a to wiecie na pewno.
Brazylia.
Brazylia.
Coś wyjdzie, coś wyjdzie.
Jumper.
Chuj. Wiedziałem.
Wiedziałam.
Ale kolega dygnął tam, no widziałem. Nagrywam odcinek, możecie kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Moją mamę, tak. Jak się nazywasz?
Wysłałem wam na czacie, tylko dacie radę to przeczytać?
Dwa.
Patriko.
Czemu ja cię nie poznałam? Dobra, ja chcę jeszcze raz zdjęcie.
Może teraz mnie poznasz?
Ja pierdolę.
<laughs> Tego się nie spodziewałem akurat.
Ej, popłakaj się!
Powiem wam ciekawostkę. Jak mam okulary, to mnie mało kto poznaje, a wcześniej jak nagrywałem odcinek z Fake Skipem, to kurde, co druga osoba mnie rozpoznawała i to mnie denerwowało. I te okulary to jest tak naprawdę game changer.
No tak, ale ty nagrywasz taki odcinek, taki...
Tak.
Daj tylko ten moment o flagach, dobra?
Początek był idealny.
Nie, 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 nie.
Dobra, z początkiem, z
Nie!
Co było na początku?
początkiem. To było na
Co było na początku?
Zadałam balkonie.
początku.
Ej, chyba nie! Ja pierdolę.
Zostaw szybko, szybko.
Nie, nie!
Autentycznie chce mi się płakać.
No mi się też chce płakać, że na ome wylądowałem. Takiego zwrotu akcji to się nie spodziewałem, ale okulary to jest mistrzostwo świata, chyba trzeba w okularach nagrywać. No tylko co mi z tego, że jak ja nagrywam teraz w okularach, zaraz w okularach mnie ludzie będą kojarzyć. <laughs> Co tam u pani słychać?
Super, spotkałam Aliego.
Kogo?
Aliego.
Kto to jest Ali?
Ten, który na Ome nagrywa.
Mhm.
Nie ma, że zgadnę.
Coś takiego?
Też nie zgadnę. Jestem bardzo słaba z geografii.
A takie coś?
Paryż, w sensie Francja?
Paryż nie, ale Francja już tak. A to?
Nie zgadnę.
Skup się na kolorach najbardziej. Nawet nie mrugłaś.
No, bo ja się nie boję takich rzeczy. Nie mam pojęcia.
Jest to Litwa. No z flag tak średnio, ale powiem ci, że na plus na pewno jest to, że nie boisz się horrorów, także pewnie często oglądasz i chodzisz do kina.
No. Tak, chodzę do kina na horrory i te horrory w kinie w ogóle nie są straszne. Byłam raz na maratonie horrorów i tam usnęłam.
A.
Siema. Ej, jak ty to zrobiłeś?
Ja się wystraszyłem, ale tak wiesz, nie poddawałem reakcji.
A ty coś teraz nagrywasz?
A może. Jeśli nagrywam, to możecie zareagować na moje zdjęcie z dzieciństwa.
No dobra, no.
No, no dawaj. Ej, fajne!
Weź jeszcze coś włącz.
Kurde, wiesz co, ostatnio grałem sobie w piłę i tak ci powiem, że takie okienko wsadziłem, popatrzcie się.
No ja się boję. Piłki się boimy, a jakieś zakonicy nie.
Skupcie się na kolorkach, musicie bliżej, bliżej, bliżej musicie. Mam wrażenie, że ludzie przez to, że kamerka jest w miarę dobrej jakości, to od razu skipują, że wiecie, po prostu są nagrywani. Teraz jest temat, czy lepiej nagrywać kamerką słabszą, żeby cię ludzie nie skipowali, czy lepszą, żebyście wy mieli lepszą jakość. Napiszcie w komentarzu, bo kurde, dużo osób mi od razu skipuje, że ledwo co zobaczą jakość, to pyk. Nawet nie popatrzą mi na krzywy ryj. Grałeś kiedyś w piłę?
No oczywiście.
A grasz do tej pory?
Tak średnio, a co?
Ja ci pokażę, jakie okno ostatnio wsadziłem, patrz. Wiecie, co za flaga?
Nie mam żadnego pojęcia, mordo.
Dobra, a na przykład coś łatwiejszego, takie coś?
To nie ma szans.
A to?
Ej, ale ty wiesz, że się na przykład kamerka może odwracać.
Teraz jest w porządku, tak jak ma być.
Brazylia? Nie mam żadnego pojęcia.
Kurde, tak z flag no ciężko.
Ja ci mówię, że z geografii.
Ale geografia jest najlepsza.
Słuchaj, powiedziałam chłopowi, że jestem z Pomorskiego, z Krakowa. To akurat było specjalne, ale tak.
Dawajcie, gramy, kto pierwszy mrugnie.
No. Okej.
Trzy, cztery. <laughs> No czemu ty się nie wystraszyłaś? Wiecie, co to jest za flaga?
Brazylia.
To zacznijmy od takich prostszych, lecicie dalej.
Austria.
Austria.
Watykan. Watykan.
O! No to to na pewno wiecie.
Francja.
Francja, że miałem mówić, że Mekambe. Teraz to?
Litwa.
No dobra, no to na koniec coś takiego.
Z- Zambia?
Nie, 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 musicie bliżej, bliżej się popatrzcie, bo nie wiem, czy tak widzicie kolory.
<laughs> Dobre, dobre to było.
Ej, dobre, ale nie przestraszyłem się.
Jest to y, państwo afrykańskie, zaczyna się na literkę U.
Uzbekistan.
Nie.
Uganda, Uganda.
Tak jest, Uganda, kurde, mocarnie jesteście.
Kurde, no wy wszystko znacie.
Dawaj coś jeszcze.
Dawaj jakiegoś rizza.
No nie mam nic więcej, no mogę wam jedynie pokazać, kurde, nie wiem co, zdjęcie z dzieciństwa chcecie widzieć?
No.
No tylko, że byłem trochę ubrudzony buraczkami. <laughs> Wy się, kurde, jumpscare'ów nie boicie, to co mi z tego, no.
Tak, szczerze, jest zajebiście, nie?
Cieszy mnie to bardzo. Jak chcecie, to odcinek się pojawi niedługo na kanale, także zapraszam serdecznie.
No to pozdrawiamy.
Pozdrawiam. Pozdrawiamy.
Teraz się fajne mordy trafiły. Muszę popracować nad tymi jumpscarami, siemanko.
Mam do ciebie pytanie.
Tak? Ej, czemu ty masz zamknięte oczy? Czekaj, bo ty śpisz? Czy ze mną gadasz? Halo? A dobra, już widzę to. Jest w porządku.
Jesteś może pralką?
Nie, nie jestem.
O, to szkoda, bo mnie tak kręcisz.
Co tam na grzale, byczku?
Aloes.
Ej, wyglądasz jak White dwa jeden pięć, co jest?
White dwa jeden jeden pięć to ja.
Dawaj, nawiń coś.
I Kalifornia.
Czy dobry jesteś we flagi?
No tak k***a, co to jest? Nie wiem.
Przypatrz się bliżej, bo nie wiem, czy kolory dobrze widzisz.
No nie no widać, ale nie, nie wiem.
Nie wiesz? Dobra, coś łatwiejszego ci dam, coś takiego.
No prosto. Wow, ale się przestraszyłem, ja.
Oceń zdjęcie od jeden do dziesięciu, dobra?
Dawaj, no. <laughs> Zajebiste.
Dobra.
Spoko, dawaj. Ej, zrób to jeszcze raz.
O!
Kurde.
A, a to jest twoje zdjęcie chociaż?
No moje, moje też ostatnio z ziomeczkiem. Tak, wy jesteście ziomeczki, to pewnie też tak często ciupaliście w piłę, że jeden na bramę, a drugi wolny strzela.
To powiedzmy sobie.
Tak.
Patrzcie, co mi okienko weszło.
Kurde, to chyba sto lat temu było. Co to było?
Wiecie, co to za flaga?
Austrii. Zimbabwe.
Nie. Na U i afrykańskie.
Uganda.
Dobrze, kurde, jaki player mocny. No to jak tam to wiedzieć, to na pewno.
Watykan.
No to niczym cię chyba nie zagnę. Chociaż może tu cię zmylę.
Patriko, to ty?
Tak, tak, na białym tle.
To, chłopie, ja ci że dzisiaj widział gdzieś.
Dzisiaj mnie widziałeś?
Tak, dzisiaj cię widziałem, chłopie. Wbijajcie na kosek...
Wbijajcie na kanał.
Ko...
Dawajcie, ja odliczam. Trzy, cztery.
Wbijajcie na kanał Kostek N F.
Wbijajcie na kanał Kostek Nexus.
Tak jest. Fantastycznie wam poszło. Dziękuję wam, byczki. Trzymajcie się. Miłego weekendziku życzę i dobrej zabawy.
Dzięki. Na razie. No.
Co ty za ruchem jesteś? A nie, to nie ruch.
Nie, ja żaden ruch nie. Ja ruchy to robię na mieście.
A, no to tu mocny player widzę jest.
No, chłopaków szukam.
Chłopaku szuka, no. To niestety mnie nie wyrwiesz.
Czemu?
No bo ja nie jestem.
No, szkoda. A nie mógłbyś zostać?
Ale to by mi się musiało spodobać. Musisz zapodać jakimś tekstem, dawaj.
Ładne okulary masz.
Dzięki.
Chciałem w nich widzieć siebie.
Bo ja ci na przykład mogę pokazać moje zdjęcie z dzieciństwa, czy też ci się spodoba.
Podobasz mi się taki, jaki jesteś.
Ale popatrz pierwsze na zdjęcie. <laughs> Patrz. Masz na głośnikach?
No.
Kurde, no to lipa, a na przykład tego się boisz? Nie. Nie boisz się, widzę.
Trochę ciarki przeszło, ale leżę, to nie mam jak skoczyć.